Teraz unieś ręce do góry i powoli z wydechem wejdź do skłonu. I powiedz mi teraz, jak się czujesz w tym skłonie?
Źle bardzo. Czuję wszystko w moich plecach i nie dosięgnę do podłogi.
Tak myślałam. Jeżeli twoi uczniowie albo ty w ten sposób wykonujesz skłon, prawdopodobnie zbyt dużo napięcia teraz czujesz w swoich plecach. Pokażę ci, jak odblokować szybko swój skłon. Zacznij od doklejenia swoich stóp do maty. Z wdechem możesz wyciągnąć ręce do góry. Z wydechem teraz ugnij kolana przede wszystkim. Spróbuj przykleić swój brzuch do ud. Wyciągnij je przed siebie. Spróbuj wydłużyć kręgosłup. Miednica do przodu, pochylenia. Wpinamy pośladki do góry. Spróbuj przejść troszkę ciężaru ciała jeszcze na palce stóp. Nie śpiesz się. Weź sobie tutaj wdech, weź wydech. Delikatnie opuść głowę w dół. Złap się za łokcie. Możesz zostać tutaj. I dopiero jak poczujesz, że chcesz pogłębić pozycję, zaczynasz prostować nogi, nie odklejając brzucha od ud. I pośladki ciągniesz do sufitu. Głowa luźna. Wychodząc ze skłonu, uginamy kolana.
Jednym słowem, ugnij kolana. To były dwa. Pamiętaj, że możesz ugiąć kolana. Podobają Ci się treści, które tutaj publikuję, koniecznie zaobserwuj po więcej. Zostaw po sobie serduszko, komentarz. Do zobaczenia na macie. Aga Ochalek Yoga.